Dobra, siemanko, siemanko, witam was po lekkiej przerwie. Znaczy dla mnie to była lekka przerwa od nagrywania, bo nie nagrywałem ponad tydzień, <clears throat> ale wy widzieliście odcinki w miarę regularnie, bo ostatni odcinek chyba wleciał 3 dni temu, a był nagrywany prawie 2 tygodnie temu, także wiecie. Ogólnie co się zmieniło u mnie? No w sumie nic, po staremu, zaraz sobie poopowiadamy. Najpierw standardowo trzeba rozdać sobie punkciki. <clears throat> Ogólnie jestem w drużynie, hehe, nie zmieniłem drużyny, tylko to jest jakby nasza druga drużyna, w której mamy 5 trofeów na 25% honoru i punktów ligowych, nie? O co tu chodzi? Że łącznie dostaję 125 więcej honoru niż powinienem, nie? 125% honoru niż powinienem. No i tak, pokażę wam to na przykładzie ligi. Chwila, Filipos chyba nie jest od nas, tak. Tak standardowo bym dostał z 15-14 punktów, a zobaczcie, ile teraz dostanę. <clears throat> 30, także kozacko, nie? Jeryszka zaatakujemy. Co u mnie się zmieniło? Jestem pizdą, jestem chory, pierwszy raz chyba od roku ponad. I naprawdę czuję się jak gówno, w sensie, że zachorowałem w taki głupi sposób, kurwa. Nie wiem dlaczego, bo ogólnie od jakiegoś czasu brałem tylko zimne prysznice, sobie postanowiłem, nie? No i fajnie, zajebiście to wchodziło, te zimne prysznice. No i przyszedł taki dzień, że pracowałem od rana do wieczora, nie? Miałem robić do popołudnia, do 16, ale no był zapierdol i robiłem do 22, nie? Czy tam nawet do 23. No i z koleżką jeszcze poszliśmy na 2 browary. No i te browary zimne były, nie? No i nie wiem, czy to przez to, kurwa, mnie gardło zaczęło boleć i ogólnie jakoś tak chujowo zacząłem się czuć, nie wiem. Ale czuję się jak taka cipa położona przez jakiegoś lamusa, nie? Dobra. Widzę, że mam jednego robota, mogę generatorownię sobie podnieść, bo w sumie co mi szkodzi. Tak o, trafiłem dzisiaj zwycięskie trafienie. W ogóle to dzisiaj zajebałem całą energię, wszystkie treningi plus kupon, bo ogólnie jest strajk w szkołach. Moja szkoła jutro bierze też udział w strajku, trzeci dzień już. No i mam wolne, nie? No i w sumie oprócz tego, że chodzę na siłkę i do roboty, to tako mam wolne. Dzisiaj miałem wolne i od roboty, tylko na siłce byłem i z koleżką później się spotkałem, ale no... Wiecie, energia była robiona. Sobie odbiorę jeszcze tylko telefony alarmowe. No i dzisiaj łotra ujebałem i fajnie, bo odświeżyłem już Ironika i potrzeba mi tylko garniaczka, nie? Także kozacko. Ej, sorry, jak będę musiał zrobić przerwę sobie na smarknięcie czy coś. Co dalej, co dalej? Jest HeroCon na te zadania nadzwyczajne. Tutaj ich nie ruszam, tutaj i tak wyszedłem z drużyny, bo dostałem pozwolenie, także No już nawet tego nie robię, bo i tak nie będzie nabijać punktów w Hirokonie, tylko muszę pamiętać, żeby przed 12 wrócić do głównej drużyny, bo mi treny przepaną. Dobra, jeszcze poczekamy chwilę. Poczekamy chwilę, póki będziemy mogli sobie kogoś zaatakować. Chwila, X-Mati, kurwa, jest on z mrocznego psychiatryka. Dobra, to oglądamy reklamę, bo nie będziemy bić swoich. Wczoraj, kurwa, mandat jeszcze dostałem, pierwszy w życiu mandat. Bo ogólnie, jak ktoś nie wie, to ja pracuję na dowozach, nie? W sensie pizzę se rozwożę autem firmowym. No i tam, wiecie, jak ktoś tam ma prawo jazdy, czy w ogóle jakąś tam wiedzę nie o samochodach, tylko o przepisach, załóżmy, drogowych, nie? No to wie, że wymagana jest gaśnica i trójkąt odblaskowy w samochodzie. No i kurwa dowozówka to jest taki złom, nie? Więc no jak tam ma być ten trójkąt i gaśnica, jak to kurwa kosztuje tyle, co prawie samochód, nie? Nie no, śmieję się, ale no... No wiecie, no to dowozowy samochód jest tak, że kto o tym by pomyślał. No i mnie ujebali 50 zł. Mandat dostałem, ale chuj z tym mandatem. Tutaj idziemy na PL22, bo o czymś chciałem jeszcze powiedzieć. O czym możemy pogadać? Oj, oj, oj. Tam telefony se patrzę w ogóle, bo powiem wam, że mój telefon to jest taki złom, że muszę sobie kupić nowy. Muszę sobie kupić nowy, bo mi klapka się nie przykleja już do telefonu, jakby nie zaszczepia się tam, nie? Że tak powinna fajnie stryknąć se i się trzymać, to mi tak nie robi. Więc wziąłem kurwa klapkę na taśmę i jakoś się trzyma, ale muszę sobie telefon kupić. I właśnie się zastanawiam nad Xiaomi Mi 8 Lite w wersji 6 RAMu, 128 giga pamięci, a Xiaomi Pocophone F1, nie? Ten Pocophone jest o wiele lepszy, droższy o 200 zł. Tylko że kurwa są jakieś takie przypadki, że on się psuje. I właśnie nie wiem, teraz jestem po konsultacjach ze znajomymi, nie, którzy mi doradzali. No. Ale koniec końców sam będę musiał wybrać, nie? Dobra, co tu jest? Tutaj zadania nadzwyczajne zrobiłem. W ogóle, o, jeszcze mam jedno, bo właśnie. Bo wczoraj wychodzę do roboty, była 14 godzina i coś mi Hero Zero wyjebało, nie? No to myślę, no dobra, pewnie serwery padły. PL10 tak samo, PL22 i PL10. No dobra, pewnie serwery padły. Tam poczekałem z 15 minut, no nadal nie działa, nie? No to tak próbuję wejść na inny serwer. Na zagraniczny, jakiś niemiecki czy coś. No kurwa, też mi nie działa, nie? O co chodzi? Próbuję wejść jakby w tą taką W taką stronę jakby startową Hero Zero, nie? Kurwa, też nie działa. O co chodzi? Próbuję na telefonie. Też nie działa. Próbuję na Steamie, też nie działa. O co tu kurwa chodzi? Dobra, był jakiś Forbidden 403 mi wyskoczył ogólnie, nie? No to sobie wpisałem w Google i to jest błąd 403. No to usunąłem ciasteczka, jak miałem tam zalecane. Jak się pozbyć tego błędu. Usunąłem wszystkie ciasteczka, historię, nie? Z przeglądarki. Zresetowałem przeglądarkę, kompa. No i chuj, nie działa. Dobra, myślę, pierdolę, to idę do pracy. Ale wróciłem i mi się naprawiło. A czemu teraz o tym powiedziałem? Bo te zadanie, co miałem, to zobaczcie, dopiero mi się teraz odblokowało. <clears throat> A te 9 wcześniejszych wcześniej zrobiłem. A jak zrobiłem te dziewiąte, to mi wtedy wyjebało to Hero Zero, nie? Chwila, muszę kasznąć, bo naprawdę. A kurwa, lepiej. Lepiej, w ogóle mam takie babole w nosie, że to chuj. Ale naprawdę, czuję się jak cipa, nie? Położona przez większą cipę. Ale coś ja chciałem dzisiaj zrobić. Tu mam jakieś czyny. Aha, dobra, to nie dla mnie. Co możemy dzisiaj zrobić? O, właśnie, kupić sobie coś do domku. Coś, bo mamy 900 tych, nie wiem co to są, części wymienne, części zamienne. No spoko, możemy coś kupić sobie za 800 tych części zamiennych. O, i wejście, 8 na 9 i to o to chodzi. Jednego mi brakuje tego. O, za 200, no to spoko. To już mam 9 na 9. Okno 5 na 9, ogrodzenie, okej, ogrodzenie za 200. Myślałem, że każde jest po 800. Aha, i tutaj już mi braknie. No dobra, to kupmy coś jeszcze. O Jezu, jak mnie gardło kurwa drapie. Jak tyle gadam. To będzie jeszcze za 200, bo jest rzadkie, spoko. I chyba już wszystko, tak? Tutaj jednego mi brakuje, ale to jest epickie, dom, wszystkie epickie, okno. O, tutaj mam jeszcze rzadkie. No dobra, i 180 mi zostało. No i kurwa Messenger. Messenger, jak nie miałem Messengera, to teraz jest Messenger. A i w ogóle powiem wam, że mamy dwie N-ki i jedno drewno przypadkiem nam wpadło, ale następny HeroCon to są pojedynki, także spoko. Spoko, ja tam się nie gniewam. Mimo że się brzydzę tym strasznie, to jakoś mi to nie przeszkadza z uwagi na to, że będzie teraz na to HeroCon, nie? Dobra, tutaj mam telefon alarmowy, jeszcze sobie wrócimy na PL10, bo myślę, że tutaj możemy również zrobić zadania nadzwyczajne, znaczy spróbować, nie?
Spróbować. I o czym chciałem pogadać jeszcze? W sumie to nie wiem. A, i w ogóle wiem, że teraz duża część z was pewnie pisze te egzaminy gimnazjalne, tak? Bo to nie są chyba ósmoklasisty, tylko gimnazjalne chyba. Oj chuj. Bo nie wiem w sumie. No kto się uczył w gimnazjum, ten powinien gimnazjalne pisać, nie? Logiczne. Także powodzenia. Aha, nie mam już ten. Nie mam już pilocików, no to chujnia, powiem wam. Mówiłem wam, że trafiłem Łotra dzisiaj. No ogólnie to w przeciągu kilku dni. Tu dropy z kasyna. Tutaj jakiś pet. O, modyfikację mamy fajną, także możemy ją odłożyć, o ile gdzieś ją będę mógł odłożyć. A! I właśnie. W sumie wejdę sobie tutaj i to będzie szybciej. Ja ostatnio mówiłem, że Francis ma umkę pod antytoksiki. A chuja prawda się okazuje, on ma lepszą kropelkę. I ja to, najlepsze jest to, że ja to czytałem na odcinku, chyba nie skumałem tego, ale powiedziałem, no ja sobie zrobię antytoksiki, nie? Ale to wszystko przez Posejdona. Bo on kiedyś miał peta, widziałem, miał łamacz kości, tą umkę zęby ostre jak nóż od Francisa. No i myślałem, że to jest pod antytoksiki. Ale też myślę z drugiej strony, <clears throat> że... Chwila, gdzie on jest? W brązowej lidze. O, żebym sobie kupił tego Rustiego, a nie czekał na tą fokę jebaną i zrobił sobie antytoksiki szybciej, bo ta foka nie wiem kiedy jest koniec końców, gdzieś w wakacje podobno. Nawet, czajcie, musiałem wejść na forum i na shotboxie się zapytać, bo nigdzie nie mogłem tego na forum znaleźć. W sensie jako tematu, nie? Jako postu czy coś. <clears throat> Także pozdro. Na shotboxie spytałem i ktoś mi po kilku godzinach odpowiedział, jak widziałem, że jakoś w wakacje. No to tak wiecie. Wolałbym szybciej, no chociaż teraz kwiecień jest maj. No i spoko w sumie. Dobra, zobaczmy, ile to się nagrywa. 11 minut, no to chyba akurat, nie? PW nie będę czytać, bo mam straszny syf. Jeszcze w ogóle wiem, że dużo teraz w ogóle nie czytam tych PW, no ale mam syf i po prostu nagrywam po tygodniu ponad i no wiecie. I zresztą się tłumaczyłem, że jak mi się nie chce czytać PW, to nie będę czytać, bo to nie jest obowiązek. A, mało tego, mało tego. Chciałbym podziękować wam za tyle subskrypcji, bo dzisiaj sobie wchodzę w swój kanał i patrzę prawie 1500 subów. Dziękuję bardzo, dziękuję. I w ogóle wyświetlenia też dojebujecie harde, nie? Też mnie to cieszy. Fajnie, fajnie jakoś się trzymam. Te 5 minut moje jakoś trwa na scenie Hero Zero. Ale dobra, bo mi gardło zdycha, także kończę pierdolić. Wam życzę powodzenia na egzaminach gimnazjalnych, dzieciaczki. Nie no, świruję sobie, jesteście młodzi, korzystajcie z życia. No i tyle w sumie. A kto nie pisze, temu dużo zdrowia, bo się przyda. Dobra, siemanko.